Okej, witam was TheWojtas19 w kolejnym odcinku Dungeon Siege. Tutaj nie wiem, czy wam pokazywołech tyn toporek, obrażenia 16 do 20 i plus 1 do broni wręcz. Walki, ja to będę nazywać walką. Dobra, idymy do tej bandy, co tam stoi przy tym moście. Widzę, trzech grubasów tam jest aż. Wezmymy ich na raty, tak można powiedzieć. Dobra, chyba nie przylecą, dobra, możemy walić. Możemy walić, no. Nawet nam szybko te życie ubywa. Dobra, grubas widzę, że sie wściekł. Za zabójstwo. O kurde, trafił nas. Czymu, co już my z miejsca nie mamy? Dopiero my z miasta wyleźli i już nie mamy miejsca. Ale dobra, no to zostawimy. Wezmę sobie te czary. Dobra, i z tymi powinniśmy sobie już poradzić. Oto jest ta wieża, do której na pewno się będziemy musieli udać. Myślałem, że zaś ta ognistokula, czy jak to tam się nazywa. Już byśmy mieli cztery takie czary. Dobra, widzę, że tam będzie trzeba zleźć, bo tam jest chodnik. O, jeżeli mnie oczy nie mylą, to to jest to, co nam kazał oczyścić coś tutaj. Ten dziad, ten strażnik. O, chopie, myślę, że nie będę musiał naciskać. Albo jednak. Albo by se poradził. Nie wiem. Czyli tutaj tego chyba nie otworzymy. Dobra, tam nic nie ma. Widzę, tam jest jakiś drogowskaz i krugowie. Mi się zawsze z orkami kojarzą, no dobra. Wiemy, że to ta misja, no i idziemy w dół. O, coś mnie ugryzło. Aha. Tak cicho to musiało coś wyskoczyć. Szybko nam się teraz... Szybko poradziliśmy sobie. Jak ona się nazywa? Dobra, znikła nam. Tutaj coś jest? Nie ma, dobra, możemy iść tędy. O, jakiś dziad tu stoi. O, pierōna, coś mnie nas opluło. No skąd to szło? Tu. A bo tu tak leciało jakoś. A, tu jest, dobra. Szybko sobie no poradzimy. Tu na pewno też będzie. Będzie tu. No. I idziemy do tego dziada, co on chce. 18. 1, no ja cię. Jakiś chłop. Dobra, no, no.
Fajnie. Zaś! Ale nie trafiło nas. Dobra, teraz nas trafiło, ale spokojnie. O, tutaj są te, jak to się nazywało? Dmuchawcy właśnie. Jak to się do tego włazi? Tutaj na pewno też będzie, no. Nie ma. Dobra, tu jest wejście. Coś żech słyszał. Tu. Czarny pędrzek, dobra. Tu schody w dół. I zobaczymy, jacy nas tu będą przeciwnicy powitają. Tutaj, o kurde. Czy on jest zawinięty w pajęczyna, ten chłop? Właśnie usłyszałem pająka. Co to takie malutkie tutaj? Motyle albo mini pajączki, synowie, albo jakieś okruszki. Czyli, że powitały nas pająki. Czyli jeżeli dobrze pamiętam, tutaj będą wszędzie pająki. A rękawice słabe, dobra. I wkraczamy. Pierwsze wejście. O Boże święty, ile szkieletów. Na szczęście są bardzo silne. Chyba grubas jeszcze tutaj nie umarł z głodu. Się nie zamienił w szkieleta. <clears throat> Mała tarcza. Do dupy. Złota widzę dużo. Dobra, na szybko te beczki i skrzynie rozwalimy. I to by się przydało wziąć. Co wypieprzyć? To, czekajcie. Pyk. Pyk. Dobra. To jest dupa. No i to. No można powiedzieć, że to jest lepsze. Tu coś jest jakieś, nie ma. Tu nic. No to dali. To rozpieprzone, tutaj jakieś nici. Szkielet, dużo, dużo. O, dobra, idą te. No. Kaj wy idziecie? Są ino trzy. No dobra. Ja zawsze jak te żółte szły, jak pamiętam, to ich zawsze szło. O, jakieś żywy trup. Dobra. W drzwiach ich powitamy. Albo ich tak tutaj zaskoczymy. Dobra. Czy tutaj... O, właśnie, łucznik.
Jeżeli dobrze pamiyntōm, to im te strzały nie zadajōm obrażeń ôd nich. O kurde. Dużo łuczników. Zaraz wam coś pokażę. Jeżeli to bydzie nadal tak, jak kiedyś żech pamiętoł. No dobra, no szybko zabijemy ich. No, no szybko, szybko. A, dobra, znikło. Bo tak to by tu mieliby my dużo strzał powbijanych. Złoty łuk jakiś fajny. Dupa, dupa, dupa. Drewniany pukler. Tu toporek, to jest ten. Teraz kajś tutaj pójdymy jeszcze, zobaczymy, bo tam jest jakieś większe pomieszczenie. Fajnie, żech stopera nie włączył. Cudownie. Powiedzmy, że nagrywamy jakoś 5 minut. A, to jakiś lepszy. O, i jakiś czołgający się nawet szkielet czy trup? Chwila, chwila, coś zrobimy. Cyk, tak. Może coś, no dobra. Pyk, pyk. I to. 16, 21. Słabe. Dobra, szybki obrót, nie ma nic, idymy. Czyli dobrze my wybrali. Tutaj pyk tych. Co to majōm, ścieki, czy jakoś podziemno ten. Jak to się... <laughs> No nie, no nie umiem tak wypowiedzieć. Klimatyzacja. <laughs> Ale jakoś to tak nie wygląda. Albo jeszcze weź te złoto, no szybko. To wygląda jak choćby jakiś chop, co miał powbijane tutaj jakieś kolce. To ten. O, awansowaliśmy na siódmy poziom już. Ósmy. Czemu tam pisało siódmy? Albo żech źle popatrzył? Nie wiem, dobra. Wejdymy tym, żeby się nie poraziło, że ten otwieramy. O, idą żółte. Kaj ône zaś polezōm. Idōm na takie skróty, przecież pająki umiōm po ścianach łazić. Ba.
Coś mi kamera tak jakoś dziwnie. Dobra. <laughs> Disco. Tu, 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 tu. Ej, skąd? A! Jezus Maria. Powaliło ich. Patrzcie, jak synchronicznie tak. Czu, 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 czu. Jakaś czapeczka widzę. I turban. O, łóżko mieli. Co to jest? Muszę to wziąć i zobaczyć chwila. Lacie, poszło won. A dej no ten łuk, zobaczymy go też. Jest lepszy od tego nawet, ale. Dawaj ta czopka. 4, 2. Nie bierzemy. Ciekawe, co to tu było. Że takie łóżka i to jakieś siedziba ich. Podziemna, jakiś kompleks badawczy. <laughs> Na których robili badania na ludziach. No dobra, szybko, szybko. O, aha, one stąd wylazły. Myślałem, że... A no widzicie, no teraz żech widział. Myślałem, że te pająki są słabsze. Zaś przyleciały. Tych żółtych to niekiedy przylatuje. Ale dwa życia mają, no to... Tutaj nic nie ma. Mikstura zdrowia wezmę. Ile jeszcze ich mamy w ogóle? No, powinno starczyć niedługo. Skubrak. Otwieraj drzwi. Idziemy. O. Co to? Jakieś pająki z dupami. Pyk. I trzeba będzie zażyć. Albo czekajcie. Tu pisze. Zaraz coś zobaczymy, no. Dobra. Zrobimy tak, że będę naciskać H. Kurde, dużo tych przeciwników tutaj podowali. Pierunie, bo mi wszystkie mikstury pozużywacie.
Jestech ino zwykłym kmieciym, żech sam przyszoł naprawić wentylacyjõ wōm, a wy mie... A ôni nagle: „A to ty, to czekej, no to zostawcie go, chłopcy. Dzwōnili my po ciebie już 100 razy, kajś ty bōł”. Dobra. Pokażcie no go. A jak tyn sie nazywo? Szluziec. Dobra, tu sōm jakeś buty. Laczki złote. Kaj ône sōm? A tu! O. Trzi, dobra, niy chcã. Tu skrzynia. Bło. O, dużo tych strzelajōncych. Jakimś dziwnym czymś. Wlatującym z ich rąk, gęby. A, gęby. Z mordy im to wlatuje. Tu jedno wyjście, niy ma kaj wiyncyj? Niy. Dobra. Jeszcze no tutaj skoczymy do tyłu, zobaczyć, co było po prawej stronie ściany. O, rękawica jakaś czerwōna. Jakie mamy rękawice? My tyż mamy te. A może my zrobimy tak, no. No dobra, to sōm... A, czekaj, cztery. Aha. Tam sōm jeszcze beczki. Tu nic niy ma. Nic niy ma. Dobra, to szybko rozpieprzymy. I dobra, mikstura dowej. Idymy po schodach w dōł. Co to jest? Dobra, dużo przeciwników, szkielety. Na pewno zaś te przylecą, bo jak jest już takŏ pajęczyna. Dobra. Aj. O, idzie ôminōńć to. To tak ich załatwimy, o. Dobra, teraz, o, no lecą, jak gŏdołech. Ale polecieli. No właśnie, teraz przyleciało ich dużo. Walnij na tego. Jak muchy do gówna. On spanikowoł, czy co? Ôbesrały go. Dobra, proch wybuchowy.
Jak to sie w ogōle... A żōłtaczki może dostały. Żōłtaczki, sraczki, niy wiym. No niedługo. Na nich to no sie nabijo tego właśnie. Żeby awansować. Tu. Nie ma. Tu jest jakoś zakurzōnŏ beczka. Mikstura zdrowia. Tak. Mikstura. I dalij idymy. Tutaj coś jest. Oj, wielkie drzwi. Co tam bydzie? Czyżby jakiś boss? Pełny ekwipunek. Ciepnij to tu. Panu dziękujemy, panu też, panu też. I czekajcie, co? A, tak. Dobra, możymy iść. Pyk. I teraz pieprzymy. Nie ma. Widziałem na tego małego. I nic więcej. Dobra, nic nie ma. A zrobili sobie no po prostu wielkie drzwi do szpanu. Tutaj nic nie wylatuje, nie? Tu win. Tak, tak, tu win, tu win. O, i teraz, jeżeli dobrze pamiętam, o właśnie, czaszka. Jezus! Już mieli my już ostatniŏ kapka życia. Dobra, dobra. Idź, łysa pało, stąd. Nazbierało sie tego jak... Tu, tu, tu. No. Bij dziadōw. No idź stąd, czacho. O, powiększyli my swoją siłę. Hehehe. A! Walnōł w to. Dobra, teraz w nos walnōł. Dużo. Dobra, dobra. Jezus, co żech nacis. Teraz awansujemy. Niy no, pōdź no sam, łebie, bo zarŏz normalnie jak cie pukna. No. Pusty łeb mioł. Idymy. Poradziliśmy sobie z najeźdźcami. Najeźdźcami.
Tu? Nie. Tu, tyn tu wylezie. Nie. Myślałem, że tu takie jajka złożył. No właśnie, awansowali na 8. poziom. Aha, wiem, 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 o co chodzi, bo jeżeli to nam dodaje, to to nie pisze. No wiecie, wiecie. Tak jakby nie awansowali my, no nam dodaje, więc. Rozszyfrował jakąś zagadkę. Dobra, idziemy. Tu? A nie. Zaś srogie drzwi. Może teraz boss? Czekajcie. Z moich obliczeń czasowych, jeżeli wtedy było 5, czyli jakoś teraz będzie 17. Czyli czas kończyć odcinek, tak? No trzeba ich tu rozpieprzyć. Będzie jakoś 15 najmniej minut. O, widzicie, że chcecie przedłużyć odcinek, pająki, ja? Takie dziady. No, szybko. Dobra, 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 no ale idźcie, no ludzie, przyłazicie sam jak. A tu dwa są, dobra. Ja myślał, że jakiś złączony. Zaś przylōz. Nie użyję miksturki. Zabije mnie. No. Teraz łupy. No, nareszcie. Jeszcze ktoś. I tu sie pożegnōmy. Dobra, no. I żegna was TheWojtas19. Na razie.